Liczba nowych milionerów i miliarderów rośnie każdego roku. Podczas gdy dorośli dominują na listach najbogatszych ludzi świata, trzeba również zwrócić uwagę na to, że gro dzieciaków dysponuje niesamowitym majątkiem, czy to zgromadzonym poprzez osobisty wysiłek, osiągnięcia czy nagrody, czy to dzięki spadkom po ich rodzicach. W dzisiejszym odcinku dziesięć najbogatszych dzieci świata. Miejsce dziesiąte. Abigail Breslin. Wartość majątku pięćdziesiąt milionów złotych. Abigail to amerykańska piosenkarka i aktorka, która rozpoczęła karierę w wieku trzech lat. Pierwszy raz w prawdziwym filmie zagrała w dwa tysiące drugim roku i już w wieku szesnastu lat dysponowała oszałamiającym majątkiem. Była nominowana do wielu nagród, w tym dla najlepszej aktorki drugoplanowej, a nawet Oscara, będąc dorosłą. Dzięki bogactwu, które zgromadziła dzięki aktorstwu, jest najbogatszą aktorką za czasów jej dzieciństwa w tym zestawieniu. Miejsce dziewiąte. Nick D'Aloisio. Majątek sto dwadzieścia milionów złotych. Nick jest milionerem z Wielkiej Brytanii. Jego bogactwo zawdzięcza głównie dzięki umiejętności programowania oraz dzięki jego firmie, którą założył, gdy miał zaledwie piętnaście lat. Jako geniusz programowania Nick wynalazł Summly, aplikację na iOS-a, którą później sprzedano za około trzydzieści milionów dolarów gigantowi technologii Yahoo. Został kiedyś nazwany innowatorem roku przez Wall Street Journal i znalazł się na liście najbardziej wpływowych nastolatków magazynu Time. Został wyróżniony nagrodą Apple Design Award w dwa tysiące czternastym roku. Obecnie studiuje informatykę na Oksfordzie. Miejsce ósme. Dannielynn Birkhead. Majątek dwieście czterdzieści milionów złotych. Pojawiła się na liście jako ósme najbogatsze dziecko świata, dzięki spadkowi, który otrzymała po śmierci swojej matki. Zostawiła ona po sobie posiadłość i zgromadzony cały majątek. Domyślnie młoda Birkhead stała się spadkobierczynią majątku swojej matki i wbiła się na listę milionerów. Ponadto zaczęła cieszyć się statusem celebrytki po tym, jak została nominowana na twarz wiosennej dziewczyny Guess Girl w dwa tysiące trzynastym roku. Miejsce siódme. Emi i Maximilian Muniz. Ich majątek to osiemset milionów złotych. Emi i Max są jednymi z najbogatszych bliźniaków dzięki temu, że ich rodzice są celebrytami. Zapewne ich znacie. Są to Marc Anthony i Jennifer Lopez. Od pierwszego dnia narodzin paparazzi śledzili ich rozwój i wzbudzają zainteresowanie fanów. Do tego dochodzi popularność ich matki Jennifer Lopez, która do tej pory jest jedną z najbardziej lubianych amerykańskich artystek. Łącznie bogactwo bliźniaków szacuje się na około dwieście milionów dolarów, czyli po przeliczeniu około osiemset milionów złotych. Miejsce szóste. Knox Jolie Pitt i Vivain Jolie Pitt. Ich majątek to osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Knox i Vivain są dziećmi celebrytów Brada Pitta i Angeliny Jolie. Bogactwo bliźniaków zaczęło narastać w momencie ich narodzin. Ich pierwsze zdjęcie sprzedano za ogromną sumę jednego miliona dolarów, czyli po przeliczeniu czterech milionów złotych, co czyni go najdroższym dotychczas sprzedanym zdjęciem dziecka. Oprócz kasy, którą zgromadzili osobiście, większość ich bogactwa można przypisać ciężkiej pracy ich rodziców.
Miejsce piąte. Suri Cruise. Majątek dwa i pół miliarda złotych. Suri nie jest odosobnionym przypadkiem. Należy ona do ligi najbogatszych dzieci świata dzięki rodzicom. Są to Tom Cruise i Kate Holmes. Podobnie jak inne najbogatsze dzieci świata, większość jej bogactwa jest produktem dziedzictwa pracy rodziców. Oprócz swojego bogactwa cieszy się również dużą popularnością w mediach społecznościowych, między innymi na Instagramie. Miejsce czwarte. Moulay El Hassan. Majątek trzy i dziewięć dziesiątych miliarda złotych. Moulay El Hassan jest księciem, urodził się ósmego maja dwa tysiące trzeciego roku i jest następcą tronu marokańskiego. Jest on starszym synem aktualnego władcy, a posiada jeszcze młodszą siostrę. Co ciekawe, takie samo imię jak Moulay nosi jego dziadek, Hassan drugi. W dwa tysiące piętnastym roku zaczął on występować publicznie z jego ojcem, a po objęciu tronu ma przywdziać nazwisko Hassan trzeci. Miejsce trzecie. Blue Ivy Carter. Majątek cztery miliardy złotych. Nie ma na pewno lepszego i łatwiejszego sposobu na wzbogacenie się niż urodzenie się w zamożnej rodzinie. Blue Ivy jest jednym z takich szczęśliwych dzieciaków. Jej rodzicami są Beyoncé i Jay-Z. Uważa się, że jej bogactwo przekracza miliard dolarów, które w zasadzie z dnia na dzień ciągle rośnie. Miejsce drugie. Phoebe Adele Gates. Majątek cztery i dwie dziesiąte miliarda złotych. Phoebe nie jest jakoś szczególnie znana w internecie, ale jest to córka założyciela jednej z najpotężniejszych korporacji świata, samego Billa Gatesa. Jej twarz przez większość czasu pozostaje ukryta z dala od świateł reflektorów, niewiele zatem jest o niej informacji. Jednak pomimo tego, że urodziła się jako ostatnie dziecko jednej z najbogatszych rodzin świata, szacuje się, że odziedziczy ponad miliard dolarów, zanim stanie się jeszcze pełnoletnia. W tym momencie ma siedemnaście lat. Miejsce pierwsze. Książę George Alexander Louis. Majątek cztery i pół miliarda złotych. Urodzony dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące trzynastego roku, książę George Alexander Louis, znany jako książę z Cambridge, jest najbogatszym dzieckiem na świecie od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jego bogactwo jest wynikiem urodzenia się w rodzinie królewskiej. George jest pierworodnym synem księcia Williama. Warto dodać, że jego młodsza siostra, księżniczka Charlotte, jest także jedną z najmłodszych miliarderek na świecie. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu, standardowo. Dajcie znać, co zrobilibyście w ogóle z takim bogactwem. Chcielibyście jako dziecko mieć aż tyle kasy? Dajcie znać, co również kupilibyście sobie za takie pieniądze. A ja tymczasem z wami się żegnam. Do usłyszenia. Cześć!